Nie, to delikatnie te.
No to nie jest... A, dobra.
Teleskopiki, półeczka się otwiera.
Trzyma się, nie? Tu jest koło zapasowe, te wszystkie dywany, o, nie? O. Jeszcze jakiś przewóz z silnikami tutaj.
A to pilot do tego jest.
Tak, tak, tak.
Super.
Bym tu jakoś chciał otworzyć te drzwi. No. O, na przykład, tylko zobaczcie sobie, bo tu na przykład on ma oświetlenie jeszcze normalnie fabrycznie, pierwsze Borewicze miały w środku oświetlenie. Tylko tam jest... Działa, tylko ma troszeczkę średnio im wyszedł dźwięk. Bo jak tu się zapala, to tak trochę najmniej, że niby się zapala. Jest klakson. Są światła gdzieś. O. Są z tyłu?
Są są.
Z przodu. Później są te. Tu powinien być hamulec z tyłu. Moment.
Albo stop, albo światło.
Stop jest.
Mm.
A teraz będzie oświetlenie wnętrza. O.
Jest, no świeci się.
W środku we wnętrzu, nie w kabinie się.
Świeci się, tak, tak, działa światło w środku.
O.
No.
Gaszę i zapalam. Nawet schowek jest chyba podświetlany z tego co gdzieś tam się zapala, nie?
Mhm.
Kierunkowskazy. O. I drugi. I stop. Stop działa, bo nawet nie widzę.
Jest, jest.
Jest. No tak. Jedyne co mi nie działa, to nie działają mi halogeny. Nie wiem dlaczego. Musiałbym poszperać, ale nie, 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 nie mam tak, bo powinny się też zapalać, nie?
Dobrze.
Korb, szyby są na przykład na korbkę, można sobie odkręcić. To takich parę detali trochę ma tam, nie? O, można sobie korbką szybę delikatnie opuścić, o, że tak powiem. Chyba nie, jeszcze powinno. O, chyba dotąd tylko schodzi tutaj, tak. Przednie to chyba więcej się opuszczają. Tylko ta przednia mi trochę krzywo schodzi, nie wiem dlaczego. O, i, i tyle się tylko opuszcza. I później można sobie ją też delikatnie podnieść, nie? Z korbką. O. I tutaj tak samo. O. No i tutaj cyk. Nawet tutaj jest wlew paliwa tak odwzorowane jest dosyć, dosyć dobrze, nie? O, ten, ten.
Mhm. Koreczek.
O. Nie wiem, czy się, o, nawet tu licznik widać tutaj, nawet fabrycznie tak miały podświetlanie, nie? Tu, o.
Tak, no tam było chyba światło.
Ale później z tego nie wiem, czy nie zrezygnowali. Yy,
To zostaje tu?
To do tego też. O. I można go klakson jakiś tam, no. No i to tak zaprezentowałem, jeszcze się panowie załapaliście, no.
Świetnie. Dziękujemy. Super.
I mówię, yy, w tym roku jeszcze będę miał prawdopodobnie do końca roku Trabanta takiego z przyczepą kempingową, takiego tego Deluxe sześćset jeden, a Fiat to prawdopodobnie dopiero, żeby tutaj wyłączyć mu, bo muszę mu wyłączyć, wiesz, baterię, żeby nie, to trzeba koło wyjąć, o, zapasowe. Troszeczkę jest robię, roboty, nie? Tam ma taki przycisk, o, cyk. I trzeba to wszystko złożyć z powrotem.
To, to może te emblematy, nie?
Tak, tak, no. No i tu jest taki wykładzina typowo na, na koło, <laughs> nie wycięta.
Takie miały, tak.
Super.
I to, i to się wkłada na początek, a ja dopiero będę w internecie, bo na razie to jeszcze ten, ale już tam powolutku w internet będę wchodził, także
To gdzie pana w internecie szukać? Dopiero. Jest po prostu miazga w środku.
no fajny, fajny. Tylko teraz to już jest troszeczkę ciemno i tak nie widać, ale tak w dzień to naprawdę ten środek.
No. Nie no, to ja go od wczoraj oglądam przecież, tu chodzę, kółka kręcę, no piękny jest.
A. Mówię, no pewnie jakby jak za rok gdzieś tam się spotkamy, to i będzie i duży Fiat, i będzie jeszcze ee, ten Trabant, nie?
Świetnie.